Witam Was, kochani. Karta dnia, środa, 25 czerwca. Wybieracie jedną z trzech kart dnia. Ok, raz, dwa i trzy. Raz, dwa i trzy. Dobra. To zaczynamy. Spędź trochę czasu samotnie na łonie natury, medytując o swoich pragnieniach i zamiarach. Poproś anioły, by pomogły Ci nabrać optymizmu. Znajdźcie chwilę czasu dla siebie, żeby poukładać sobie w głowie, tak? Czyli ja to zawsze mówię, wytropić swoje lęki, wytropić swoje pragnienia, tak? Żeby wszystko sobie poukładać na spokojnie, sam na sam ze sobą. I powinna nastąpić adaptacja, dziubaski. No, nie walczymy z wiatrakami, jest adaptacja, akceptacja, jest tu i teraz. I tu i teraz układacie sobie w głowie plan działania. Przede wszystkim trzeba zobaczyć, jakie wy macie pragnienia, jakie możecie spełnić marzenia realnie, stąpając po ziemi, tak? Nie poprzez iluzję. Dwójeczki. Nadszedł czas, by zdobywać wiedzę, uczyć się i zbierać informacje. Ciesz się z bycia uczniem, ponieważ wykorzystasz swoją wiedzę w przyszłych działaniach. Czyli idziecie do przodu, uczycie się. Wyciągacie też wnioski z tego, co się wydarzyło, bo to też jest lekcja życiowa i idziecie do przodu. Pozytywna energia będzie Was otaczać. Tylko od Was zależy, czy Wy zostaniecie w tym dniu w tej pozytywnej energii, czy pozwolicie na to, żeby ktoś Wam tą pozytywną energię zaburzył. Wy macie iść do przodu, Wy macie robić kolejne kroki ku swojemu rozwojowi, tak? I nie pozwolić na to, żeby ktoś to zaburzył. Trójeczki. Słuchając głosu swojego serca, przyciągasz do siebie dobrobyt. Czyli tak jak zawsze mówię przy tej karcie, nie tylko o kasiorkę chodzi. Podobne przyciąga podobne. Zmieniając siebie na to, że chcemy być lepszymi ludźmi, przyciągamy podobnych ludzi do siebie, tak, dziubaski? I bezruch. Pozwólcie sobie na bezruch. No po co się śpieszyć? Cierpliwość, bezruch. Może te opóźnienia są potrzebne, żebyście jeszcze raz przyjrzeli się tej sytuacji. Światło czy cień sobie tu weźmiemy. No właśnie, pozostańcie w cieniu. Naprawdę, pozwólcie sobie na bezruch. Przyjmijcie wszystko ze spokojem, nawet jeżeli coś Was wzburzy, to gdzieś indziej wyrzucić te emocje, nie dać się wyprowadzić z równowagi. Zupełnie inaczej się zachować niż dotychczas się zachowywaliście. Boże, już za dużo nagrań. Niż dotychczas się zachowywaliście w danej sytuacji. Wziąć wszystko na spokój, na bezruch. Zadbać też o to, żebyście wy wypoczęli, odpoczęli od tej sytuacji. Czyli taki bezruch. No.
Dobra, dziubaski, mantra. Pokora. Pozwól mi, Boże, zawsze przyjmować właściwe wsparcie. Przyjmuję Twoją pomoc w każdy możliwy sposób i cieszę się, że ją otrzymuję. Słuchajcie, przyjmijcie pomoc od ludzi, którzy naprawdę chcą Wam pomóc, tak? Chcą Wam doradzić. I trochę pokory, pozwolić sobie na bezruch, tak? Akceptacja, adaptacja, pozytywna energia. A zobaczycie, że pojawią się nowe możliwości i ta energia się oczyści wokół Was i pojawią się nowi, fajni, pozytywni ludzie. Dziękuję.